Wyobraź sobie świat sprzed 70 milionów lat. Ziemia nie przypominała tej, którą znamy. Morze Tetydy rozlewało się szeroko między kontynentami, a to, co dziś jest sercem Europy, było archipelagiem, dziesiątkami wysp rozsianych po tropikalnym oceanie. Jedna z nich, niewielka, zielona, osamotniona, leżała tam, gdzie dziś znajduje się środkowa Rumunia. Nazywała się Hateg, ale Hateg nie była zwykłą wyspą. Dla paleontologów to jedno z najbardziej niezwykłych miejsc w całej historii życia. Bo to tutaj, na skrawku lądu mniejszym niż dzisiejsza Anglia, ewolucja postanowiła złamać własne zasady. Na kontynentach rządziły giganty, tyranozaury, triceratopsy, kolosalne zauropody długie jak pociągi. Ale na Hateg wszystko wyglądało inaczej. Nie było miejsca na gigantów. Nie było dość pożywienia, by utrzymać ich ogromne ciała. A jednak dinozaury żyły tu dalej, tylko mniejsze. To zjawisko nauka nazywa karłowatością wyspową. Na ograniczonej przestrzeni, gdzie każdy liść i każda kropla wody mają znaczenie, ewolucja wymusza oszczędność. Z pokolenia na pokolenie ciała maleją, metabolizm zwalnia, a gatunek dostosowuje się do skromnych warunków. To nie jest wybór, to desperacka forma przetrwania. I właśnie tak na wyspie Hateg narodziły się dinozaury miniatury. Jednym z nich był Magyarosaurus, potomek majestatycznych tytanozaurów. Jego krewni na kontynentach ważyli nawet kilkadziesiąt ton i mierzyli ponad 30 metrów długości. On sam miał zaledwie 6 metrów długości, czyli tyle co luksusowe limuzyny typu Rolls-Royce. Ważył mniej więcej tonę, a więc różnica między nim a kolegami z kontynentu była ogromna. Jego kości odnalezione w dolinach Rumunii są delikatne jak porcelana, ale wciąż zdradzają tę samą potężną konstrukcję. Jakby natura stworzyła pomniejszony model z pełnym pietyzmem, nie rezygnując z żadnego szczegółu. Ale każdy świat ma swoich drapieżników. I Hateg także miała swojego. To stworzenie od lat fascynuje naukowców i spędza im sen z powiek. Nazywa się balaur bondoc. Był mniej więcej wielkości człowieka. Dorosły osobnik Balaura osiągał ponad 2 metry długości, ważył około 20 kg i mierzył mniej więcej 80 cm wysokości. Kiedy odkryto jego skamieniałości, paleontolodzy byli pewni. To raptor, drapieżnik szczytowy wyspy. Ale z czasem obraz stał się mniej oczywisty. Nowe badania pokazały, że Balaur był bliżej spokrewniony z ptakami niż z velociraptorem. Być może nie był zabójcą, lecz wszystkożernym oportunistą. Możliwe, że w ogóle nie latał i był nielotnym ptakiem uwięzionym w świecie, z którego nie mógł uciec. A to tak jakby natura próbowała stworzyć nowego łowcę, ale nie miała już dość surowca. Hateg jednak miała swojego prawdziwego drapieżnika. Nie na czterech nogach, ale na skrzydłach. Hatzegopteryx, rodzaj olbrzymiego pterozaura z rodziny azdarchidów z rozpiętością skrzydeł dochodzącą do 12 metrów, wagą sięgającą ćwierć tony i wysokością dochodzącą do 5 metrów. Gdy w każdym rejonie świata podczas ery dinozaurów to teropody stały na podium łańcucha pokarmowego w środowisku lądowym, a w wodach panowały prehistoryczne morskie bestie, pterozaury pomimo różnorodności gatunków raczej nie miały szans w konfrontacji z nimi o miano szczytowego drapieżcy. Jednak na wyspie Hateg Hatzegopteryx stał się dominującym drapieżcą, który nie miał sobie równych. Był znacznie większy niż jakikolwiek teropod lądowy w środowisku, gdzie występowała karłowatość wyspowa. Wytrzymała budowa anatomiczna i niebywałe jak na pterozaura gabaryty sugerowały, że bez problemu mógł poradzić sobie z większymi ofiarami niż inni przedstawiciele azdarchidów. Na wyspie odgrywał rolę drapieżnika znajdującego się na samym wierzchołku łańcucha pokarmowego. Hateg można powiedzieć, że była wyspą cudów. Był to świat miniatur i bezlitosnych reguł, w której królem był latający potwór. Każdy gatunek balansował tu na krawędzi przetrwania. Wyspa działała jak zamknięte laboratorium natury. Eksperyment, który mógł trwać tylko tak długo, jak panował spokój. A spokój nie miał trwać wiecznie. 66 milionów lat temu, po drugiej stronie świata, na dzisiejszym Jukatanie w Meksyku, w ziemię uderzyła asteroida. Chmura pyłów przesłoniła niebo, fotosynteza załamała się, a łańcuchy pokarmowe zaczęły się rozpadać. Choć Hateg leżała tysiące kilometrów dalej, nie mogła uciec przed skutkami. Na małej wyspie, gdzie życie i tak było walką o każdy kęs, to brzmiało jak wyrok. Nie było dokąd uciec, aż w końcu nastała cisza. I nie był to koniec historii, bo Hateg przetrwała, nie jako wyspa, lecz jako pamięć zapisana w kamieniu. Miliony lat później rumuńscy paleontolodzy, badając tutejsze skały, natrafili na coś niezwykłego. Drobne kości, kręgi wielkości palca, miniaturowe jaja. Ślady całego ekosystemu, który funkcjonował jak mikroskopijny świat równoległy. Dla naukowców to miejsce stało się symbolem końca pewnej epoki, ostatecznym sanktuarium dinozaurów Europy, gdzie ostatnie gatunki tych zwierząt przetrwały jeszcze przez chwilę w izolacji, zanim zniknęły bezpowrotnie. Dzięki tym skamieniałościom wiemy dziś, że europejskie dinozaury nie zniknęły bez echa. Nawet u kresu ich epoki ewolucja nie przestała działać. Wciąż próbowała pomniejszać, dostosowywać, utrzymywać życie. Świat nie skończył się w jednej chwili. Raczej gasł powoli, jak żar pod popiołem. W skali Ziemi to była sekunda, lecz dla jej mieszkańców tysiące lat przetrwania. Hateg pozostał jak echo tej walki. Ciche przypomnienie, że życie zawsze szuka drogi, nawet na krawędzi istnienia.